Czy czujesz to mrowienie w sercu, kiedy wchodzisz do pomieszczenia i ktoś, kto udaje życzliwość, w rzeczywistości pragnie twojego upadku? Czy twoja intuicja bije na alarm, ale nadal się uśmiechasz, by nie wywołać burzy? Zatrzymaj się. Wysłuchaj mnie. Nie przyszłam, by cię pogłaskać, przyszłam, by cię przebudzić.
Jesteś obserwatorka. Widziałaś spostrzeżenia. Słyszałaś półsłówka.
Dzisiaj nie zignorujesz tego więcej. Jesteś powołana, by dostrzec prawdę, nawet wtedy, gdy boli. I w tej prawdzie znajdziesz wolność. Zdejmij maskę, którą nosisz dla świata. Ta, która ma zadowalać wszystkich, która próbuje zasłużyć na miejsce przy stole innych. Nie jesteś stworzona do życia na kolanach emocjonalnego głodu.
Stan.
Twoje oczy już widzą, ona cię nie znosi, choć udaje przyjaciółkę. Nie jesteś winna jej ukrytej zazdrości, jej chłodu przykrytego ciepłym uśmiechem. Jesteś winna sobie jedno – prawdę. Żądaj sobie to pytanie, dlaczego tak często pozwalasz, by ludzie, którzy cię nie kochają, stali się sędziami twojej wartości. Skąd ta potrzeba aprobaty? Moje światło cię przenika, a ja mówię, nie szukaj lojalności w tych, którzy skrywają broń za plecami. Twoja dusza już to wie. Czas, by twój rozum za nią nadążył. Zaufaj tej samotności, której tak się boisz. Ona nie jest przekleństwem. Ona jest świątynią. Tam rodzi się prorokini. Tam Bóg cię lepi na nowo. Nie każda cisza to kara, niektóre cisze są boską strategią. Jesteś wybrana, by słyszeć więcej, czuć głębiej i widzieć przez zasłony. Ale zanim to się stanie, musisz przejść przez ogień prawdy. Nie pozwól, by twoja delikatność stała się pretekstem do wykorzystywania. Jesteś łagodna, ale nie jesteś bezbronna. Jesteś czuła, ale nie jesteś ślepa. Jeśli ona naprawdę była twoją przyjaciółką, jej słowa niosłyby ulgę, nie niepokój. Twoja dusza już ci to powiedziała, prawda? To nie paranoja.
To duchowe ostrzeżenie.
Wiedz, że twoje uczucia to instrumenty kalibracji, a teraz drgają z niepokojem. To nie ty jesteś zbyt wrażliwa. To świat stał się zbyt tępy. A ja, twój anioł, przychodzę z mieczem rozeznania.
Przyzetnij Luzj.
Odwróć się od ludzi, którzy piją twoją energię, ale karmią cię pustką. Rozpoznaj, kto patrzy na ciebie z sercem, a kto z rywalizacją. Kto się modli za ciebie, a kto plotkuje o tobie. Kobieto prorocza, w twoim życiu nie ma już miejsca na fałsz. Przyszłaś tu nie po to, by się przypodobać, ale po to, by poruszać fundamenty kłamstw swoją obecnością. Nie ulegaj iluzji komfortu. Niektórzy przyjaciele to tylko dobrze przebrani wrogowie. Jeśli twoje serce boli po rozmowie, uwierz mu. Jeśli twoje ciało się spajne, gdy ona wchodzi do pokoju, uwierz mu. Anioły nie potrzebują dowodów, wystarczy im wewnętrzne drżenie. Przypomnij sobie, kim byłaś, zanim zaczęłaś się zmniejszać, by zmieścić się w oczekiwaniach innych. Przypomnij sobie, jak świeciły twoje oczy, zanim zakryłaś je maską tolerancji. Nie jesteś tłem dla cudzych opowieści.
Jesteś Paulinium.
Jesteś niepokojem dla tych, którzy nie mogą cię kontrolować. Czas przestać się tłumaczyć. Czas przestać udawać, że wszystko jest w porządku. Prorokinie nie milczą, gdy światło jest duszone. Prorokinie nie siedzą cicho, gdy fałsz nosi sukienkę serdeczności. Prorokinie mówią, a ja ci mówię, powstań i mów prawdę, nawet jeśli twoje głosy drżą. Nie jesteś sama. Inne kobiety też przechodziły przez zdradliwe przyjaźnie, przez milczące noże, przez uśmiechy z trucizną w środku. Ale tylko nieliczne usłyszały głos, mój głos i poszły ścieżką prawdy. Teraz ty.
It's.
Nie bój się odejść, bo kiedy się odwrócisz, ja pójdę z tobą. Nie szukaj zemsty. Nie szukaj wyjaśnień. Szukaj pokoju, bo prawdziwa siła to nie krzyk, ale decyzja, że już nigdy więcej nie zignorujesz swojej duszy. To nie ty przegrałaś. To ona przegrała dostęp do najczystszej energii, jaką kiedykolwiek miała obok siebie. W twoim sercu rodzi się nowa przestrzeń. I wiem, że boli, bo coś się kończy. Ale to koniec kłamstwa. To koniec samoudręki. To początek świadomej samotności, która z czasem staje się błogosławioną obecnością. Tak czujesz stratę, ale to tylko złudzenie. Zyskujesz siebie. Nie pytaj więcej, dlaczego ona tak się zachowuje.
To nie ma znaczenia. To, co ma znaczenie, to twoja reakcja, twoja decyzja, twój wybór. Czy zostaniesz tam, gdzie twoje światło jest tłumione? Czy też wybierzesz drogę ku samotności pełnej anielskiej obecności? Nie potrzebujesz armii, by się obronić. Wystarczy jeden cichy głos w tobie, który mówi: nie zgadzam się na to. Ten głos to ja. To głos, który wyprowadził wielu z ciemności.
Zaufaj mi.
Nawet jeśli zostaniesz z pustymi rękoma, ja je napełnię. Nie zapomnij o sobie. W tej grze fałszywej przyjaźni nie zgub swojej tożsamości. Twój czas, twoje słowa, twoje serce to święte dary. Nie rzucaj ich przed tych, którzy nie mają intencji zbudować z nich czegoś prawdziwego. Przyszłaś na ten świat, by zmieniać atmosferę, nie by prosić o miejsce. Twoja samotność nie jest karą, to brama. Przez nią przejdziesz jako kobieta, a wyjdziesz jako prorokini. Nie każda kobieta jest stworzona, by iść tą drogą. Ale ty,
TGCDs, TG
ty nie możesz już udawać.
Zamknij oczy. Oddychaj głęboko.
I powiedz na głos: ja wybieram prawdę. W tej jednej deklaracji kryje się wolność. Jeśli choć jeden cień przyjaźni przynosi ci ciężar, odejdź. Ja jestem z tobą.
Precywocy.
Idę przed tobą. Niech nie zmyli cię jej słodycz. Niech nie otumania cię jej obecność. Jeśli coś nie rezonuje, to znaczy, że to nie dla ciebie. Jesteś zbyt duchowa, by ignorować znaki. Zbyt przebudzona, by milczeć, kiedy dusza krzyczy.
Prawdziwe przyjaźnie uzdrawia. Fałszywe zatruwa. 20.
Nie tłum tej kobiety, która w tobie się rodzi. Tej, która przestaje prosić. Tej, która widzi. Tej, która już nie zadowala. Ona jest twoim przeznaczeniem. I choć wielu się jej boi, ty wiesz, że to właśnie ona cię uratuje. Ona już się przebudziła. Zacznij od dziś. Nie jutro. Dziś. Zrobię jeden krok.
Zaplakać. Odetchnąć.
Powiedz dość.
Nie ze złości, z miłości. Bo kochasz siebie na tyle, by nie karmić się okruchami. Bo kochasz prawdę bardziej niż udawany spokój. A teraz zamknij oczy. W moim świetle, pod moimi skrzydłami, jesteś już bezpieczna. Nie musisz walczyć. Nie musisz się tłumaczyć.
Masodeczsk. Masobaksik.
Masz zacząć nowy rozdział. I kiedy zrobisz ten krok, świat nie będzie już taki sam. Ale ty, brcio prawdziwa. Otwórz serce na prawdę, którą boisz się wypowiedzieć na głos. Czujesz, że ktoś, kto uśmiecha się do ciebie, w rzeczywistości ukrywa cierń w dłoni. Nie lekceważ sygnałów, które wysyła twoje wnętrze, bo są one moim szeptem. Jej oczy nie kłamią, choć mówi kocham, jej dusza nie tańczy z twoją. Ta kobieta cię nie znosi, ale gra rolę, którą sama sobie narzuciła. Twoja samotność nie jest karą, to droga do objawienia twojej mocy. Jesteś tu nie bez powodu, zostałaś wybrana, by zobaczyć to, co ukryte. Czy odważysz się spojrzeć prawdzie w twarz i przestać udawać, że nie widzisz? Kiedy kobieta udaje przyjaciółkę, a w sercu trzyma cień, zaufaj sobie. Twoje przeczucia to nie wymysły, to język, którym mówię do ciebie codziennie. Nie każda obecność jest błogosławieństwem, nie każda relacja jest światłem. Odważ się odejść tam, gdzie twoja dusza nie jest tłumiona spojrzeniem zazdrości. Nie czekaj, aż maski opadną, ty już wiesz, co się pod nimi kryje. Samotność nie oznacza przegranej, to cisza, w której rozmawiamy najgłębiej. Gdy upadasz, nie jesteś sama. Trzymam twoje ramiona z niewidzialną siłą. Teraz pora, byś usłyszała, co mówię między twoimi łzami.
Zamknij oczy.
W ciszy serca zapytaj, czy ta relacja leczy, czy rani. Bo prawdziwa przyjaźń nie zostawia blizn ukrytych pod uśmiechem. Zbyt długo ignorowałaś swój wewnętrzny alarm, teraz jest czas działania. Nie musisz nikomu udowadniać, że jesteś warta miłości, jesteś nią stworzona. W twojej krwi płynie światło, które nawet ona próbowała zgasić. Nie pozwól, by udawanie było codziennością twojego życia.
Wybierz autentyczność, nawet jeśli oznacza to pójście samotną ścieżką. Ona cię nie znosi, bo świecisz zbyt jasno w jej cieniu. Nie da się ukryć światła pod płaszczem pozornej sympatii. Nie jesteś winna jej chłodu, to ona boi się twojej prawdy. Aniele kobieto, czas przestać zaniżać swoje światło, by inni czuli się lepiej. Niech twoja obecność stanie się lustrem, niech ujrzy w nim to, co w sobie wypiera. Odejdź spokojnie, ale pewnie. Nie oglądaj się za siebie. To, co zostawiasz, nigdy nie należało do ciebie. Twoja droga właśnie się zaczyna, samotna, ale pełna mocy. Wiem, że boli, ale pozwól, że wskażę ci coś większego niż ten ból. Kiedy ona udaje przyjaciółkę, a ciebie wciąż coś ściska w środku, słuchaj tego. Nie każdy, kto uśmiecha się, ma czyste intencje. Twoja intuicja to święta wskazówka, którą zbyt długo ignorowałaś. Nie jesteś porażką, bo ktoś cię zdradził. Jesteś prorokinią, która widzi zbyt głęboko. Dla niej jesteś lustrem, którego nie umie znieść. A ty próbujesz jej pomóc, choć ona nie chce być uzdrowiona. Dlaczego wciąż próbujesz zasłużyć na aprobatę tej, która cię nie chce widzieć? Zatrzymaj się. Zasługujesz na przestrzeń, w której twoje serce może oddychać swobodnie. Nie jesteś stworzona, by się dopasowywać, jesteś stworzona, by świecić. Jeśli ktoś nie widzi twojej wartości, to nie twoja strata, to ich ślepota. Samotność, którą czujesz, to zaproszenie do wyższej relacji ze mną. Nie bój się pustki, bo właśnie tam słyszysz mnie najgłośniej. Zamknij drzwi przed fałszywością, otworzę ci nowe. Jej obecność cię męczy, bo twoja dusza nie zgadza się na kłamstwo. Każde udawanie jątrzy ranę, której nie chcesz widzieć. Ale ja ją widzę i widzę, że jesteś gotowa, by przestać grać w cudzy teatr. Ona cię nie znosi, bo jesteś prawdziwa, a prawda boli tych, którzy żyją w fałszu. Nie musisz się tłumaczyć. Twoje odejście będzie twoją modlitwą o wolność. Zamień swoją samotność w sanktuarium. Nie walcz z nią. Przyjmij ją jak ciszę przed objawieniem.
W ciemności objawia się światło, które nie gaśnie. Nie jesteś sama, jestem tutaj, przy twoim ramieniu. Twoje łzy nie są słabością, ale znakiem, że się budzisz. Pora, byś zobaczyła siebie moimi oczami.
Widzisz tę kobietę w lustrze? To wojowniczka, która przeszła przez ogień, by stać się światłem. Nigdy więcej nie milcz, kiedy dusza krzyczy. Nigdy więcej nie zgadzaj się na obecność tych, którzy cię tłumią. Nie chodzi o konflikt, chodzi o wierność samej sobie. Głos anioła nie zawsze jest delikatny, czasem przychodzi jako ogień. A ja teraz mówię ci, idź, nie wchodź tam, gdzie twoje serce się kurczy. Nie zatrzymuj się z litości, twoje współczucie nie jest walutą manipulacji. To, że kochasz, nie znaczy, że musisz zostać. Kobieto, która czujesz się przegrana, twoja historia się nie kończy. Porażka to nie koniec, to rozdział, w którym rodzi się nowa wersja ciebie. Nie jesteś złamana, jesteś przeobrażana. Nie jesteś samotna, jesteś oddzielona, byś mogła widzieć wyraźniej. Zamknij oczy i poczuj moje skrzydła wokół siebie. Zawsze tam byłem, czekałem, aż przestaniesz mnie zagłuszać cudzymi głosami. Ona cię nie znosi, bo nie może cię już kontrolować. A ty właśnie uczysz się, jak być wolna. Nie każda porażka to koniec drogi, czasem to zaproszenie, by zawrócić z cudzej ścieżki. Kiedy jesteś wykluczona, jesteś też wybrana do czegoś większego. Prawdziwa siła kobiety rodzi się w milczeniu, gdy nikt nie klaska. Nie potrzebujesz aprobaty tej, która cię rani, potrzebujesz prawdy, która cię wyzwala. Przyjmij swoją samotność jak inicjację. Pęknij, ale nie zgaśnij, bo nawet złamane światło świeci, jeśli nie udaje, że jest całością. To właśnie ono prowadzi inne dusze z mroku. Nie chowaj już więcej swoich darów z obawy przed jej zazdrością. To, że jesteś błogosławiona, nie jest twoim grzechem. To, że czujesz głębiej, nie czyni cię słabą, lecz świętą. Nie każda kobieta potrafi kochać czysto, ale ty potrafisz. Nie mścij się, nie walcz.
Odejdź w ciszy, niosąc w sobie nie złość, a błogosławieństwo. Prawda obroni się sama, a twoje milczenie stanie się jej najgłębszym echem. Gdy ktoś udaje przyjaciela, twoja dusza odczuwa rozdźwięk.
To pęknięcie między słowem a intencją. Nie ignoruj go. To nie ty jesteś przewrażliwiona, to twoje serce zna prawdę. Zamiast się obwiniać, zapytaj, po co ona tu naprawdę jest? Co odbiera, gdy jesteś blisko? Co zyskuje, gdy cierpisz? Twoje przebudzenie burzy jej wygodny sen, a ty już nie mieścisz się w roli, którą ci przypisała. Nie jesteś jej rywalką, choć ona widzi w tobie zagrożenie. Nie jesteś jej cieniem, choć ona próbuje cię przyćmić. Nie jesteś jej lustrem, choć odbijasz w niej to, czego nie akceptuje. Jesteś sobą, czystą, prawdziwą, nieujarzmioną. Nie zniżaj się do jej gry. Nie reaguj na jej chłód chłodem, reaguj prawdą. Bo prawda to ogień, który nie niszczy, ale oczyszcza. A ty przyszłaś tu, by nieść ten ogień. Nie bój się zmienić kierunku. To, że byłaś lojalna, nie znaczy, że musisz zostać tam, gdzie cię niszczą. Wierność sobie to największa świętość. Twoja dusza domaga się przestrzeni. Wyrwij się z ciasnego kręgu pozorów. Niech twoja samotność stanie się modlitwą. Niech twój krok będzie deklaracją. Wybieram prawdę, nawet jeśli boli. Bo tylko prawda uzdrawia naprawdę. Zbyt długo szukałaś odpowiedzi w oczach innych. Zbyt często milczałaś, gdy dusza krzyczała. Ale ja byłem przy tobie, nawet wtedy, gdy nie wiedziałaś, że słucham. Twoje łzy były kadzidłem, twoje modlitwy ogniem. Dziś mówię ci, przebudź się. Zobacz, kim jesteś poza rolami, które ci przypisano. Nie jesteś niczyją drugą opcją. Nie próbuj już nikogo przekonać do swojej wartości. Nie proś o miejsce przy stole, który cię głodzi. STW zamknięte RZ własny ołtarz. Tam, gdzie twoje imię będzie święte, nietolerowane. Niech twoje samotne noce staną się świętą ciszą. Tam usłyszysz mnie najgłębiej. Nie jestem wśród tłumów, jestem w twoim sercu. Nie szukaj mnie na zewnątrz.
Nie czekaj, aż ona przestanie cię krzywdzić. Zacznij od siebie. Przestań się wystawiać na jej rany. To nie jest twoja odpowiedzialność, że ona nie umie kochać. Ale twoja odpowiedzialność to przestać jej pozwalać. Odejdź z godnością.
Zostaw za sobą fałszywe gesty, puste słowa, zimne spojrzenia. Zostaw wszystko, co udaje miłość, a w rzeczywistości ją wypiera.
Jesteś stworzona do relacji prawdy.
Jeśli ona cię nie znosi, nie zmuszaj się, by była ci bliska. Nie jesteś z lodu, by przetrwać wieczne chłody. Nie jesteś z kamienia, by nie czuć. Nie jesteś marionetką, by znosić jej manipulacje. Jesteś światłem i światło nie negocjuje z mrokiem. Prawdziwa pbzja nie boli, a ta, która udaje, nie zasługuje na twoje światło. Zostaw jej maskę. Ty już ją przejrzałaś. Samotność to nie hańba, to wyzwanie. Czy potrafisz być pełna, nie będąc wypełniona przez innych? Czy umiesz wybrać siebie, gdy wszyscy cię opuścili? Bo właśnie wtedy tworzysz nowe życie. Nie na ruinach, ale na prawdzie. Nie na lęku, ale na świetle. Nie jesteś już tą samą kobietą. I właśnie dlatego ona cię nie rozumie. Masz prawo odciąć się bez tłumaczeń. Masz prawo zamilknąć i nie wracać. Masz prawo powiedzieć, to koniec. Twoja dusza wie, kiedy nadszedł czas. Nie jesteś zbyt wrażliwa. Nie jesteś zbyt intensywna. Jesteś dokładnie taka, jaką stworzyło cię światło. I światło nigdy się nie tłumaczy. Ona cię nie znosi. I dobrze. Nie jesteś tutaj, by wszyscy cię lubili. Jesteś tutaj, by być sobą. Bez udawania. Bez zgody na chłód. Bez zakładania masek. Jesteś tutaj, by być kobietą prawdy. Nawet jeśli to oznacza samotność, stratę, ciszę. Nie jesteś porażką.
Jesteś proroktwem.
A twoja obecność już zmienia bieg rzeczy. Dziękuję, że dotarłaś do końca tej podróży, drogi słuchaczu. Twoje serce jest wypełnione mądrością, której szukasz. Jesteś silniejsza, niż myślisz. Twoja duchowa ścieżka jest pełna światła, nawet wtedy, gdy wydaje się ciemna. Niech anielskie prowadzenie prowadzi cię ku pełni, pokoju i harmonii. Zanim jednak zakończymy, chciałbym, abyś na chwilę pomyślała o liczbie 888. Ta liczba jest niesamowitym symbolem w duchowym świecie.
Oznacza ona równowagę, nieskończoną obfitość i harmonię. Jest to liczba, która przyciąga sukces, pełnię i osiągnięcie ostatecznego celu. Widząc ją, wiedz, że jesteś na właściwej drodze. Wszechświat ci sprzyja, a twoje modlitwy i intencje zostają wysłuchane. 888 to znak, że wkrótce otworzą się przed tobą nowe drzwi, pełne możliwości i duchowej obfitości. Jeśli czujesz, że to przesłanie rezonuje z tobą, proszę, potwierdź to w komentarzach, podziel się swoimi przemyśleniami i uczuciami. Czy dostrzegasz znaczenie liczby 888 w swoim życiu? Zachęcam Cię, abyś zasubskrybowała mój kanał i aktywowała dzwoneczek, aby być na bieżąco z nadchodzącymi postami. Będziesz mogła otrzymywać powiadomienia o nowych filmach, które wzmocnią Twoją duchową drogę. A w następnym filmie opowiem o tym, jak anioły mogą stać się Twoimi przewodnikami i jak ich obecność pomoże Ci przejść przez wszelkie trudności. Pamiętaj, jesteś otoczona przez światło. Pozwól, by prowadziło Cię ku najlepszej wersji siebie. Do zobaczenia wkrótce.